Moje życie, które kiedyś wydawało się tak stabilne i pełne miłości, rozpadło się na miliony kawałków w jednej chwili, a wszystko zaczęło się od absurdalnego oskarżenia i testu DNA, który miał mnie pogrążyć. Nazywam się Agata i przez ponad 12 lat byłam przekonana, że mam wszystko. Kochającego męża, Michała, dwójkę wspaniałych dzieci, Zosię i Janka, oraz bliską, choć czasem skomplikowaną, relację z moją młodszą siostrą, Anną. Michał zawsze był dla mnie ostoją. Poznaliśmy się na studiach, przeszliśmy razem przez wiele, wydawało mi się, że nasza więź jest nierozerwalna, wykuta w ogniu wspólnych doświadczeń i radości. Zbudowaliśmy dom, stworzyliśmy rodzinę, mieliśmy plany na przyszłość, które snuliśmy przy każdej okazji, przy wieczornej herbacie, w czasie wakacyjnych podróży, czy po prostu, leżąc obok siebie w łóżku i marząc. Ale w ciągu ostatnich miesięcy coś zaczęło się zmieniać. Michał stał się zdystansowany, humorzasty, coraz częściej wracał późno z pracy, odmawiał intymności, a jego spojrzenie, niegdyś pełne czułości, teraz było zimne i pełne podejrzliwości. Początkowo tłumaczyłam to stresem w pracy, próbowałam rozmawiać, dopytywać, ale on zbywał mnie krótkimi, oschłymi odpowiedziami. Aż pewnego wieczoru, gdy siedzieliśmy w milczeniu przy kolacji, powietrze zgęstniało od niewypowiedzianych słów i narastającego napięcia. Zosia i Janek już spali, pochłonięci swoimi dziecinnymi snami, nieświadomi burzy, która zbliżała się do naszego domu. Michał odłożył widelec z brzękiem o talerz, a jego oczy, które kiedyś wpatrywały się we mnie z miłością, teraz płonęły oskarżeniem. Coś mi ukrywasz, Agata, powiedział cicho, ale z taką nutą goryczy, że poczułam, jak krew zamarza mi w żyłach. Byłam w szoku. Co masz na myśli, Michał? O czym ty mówisz? Zapytałam, próbując zachować spokój, choć moje serce biło jak szalone. Wtedy padło to słowo. Zdrada. Oskarżył mnie o niewierność. O to, że moje zachowanie, moja praca, moje spotkania z przyjaciółkami, wszystko to było przykrywką dla romansu. Byłam wstrząśnięta, zraniona do głębi. Jak mógł mi coś takiego zarzucać? Przecież wiedział, że moje życie kręci się wokół niego i dzieci. Próbowałam się bronić, wyjaśniać, ale on był niewzruszony. Nie chciał słuchać żadnych argumentów. Jego umysł był już zatruty podejrzeniami, które, jak się później okazało, były tylko projekcją jego własnych win. W końcu, w akcie desperacji, by uciąć te bezpodstawne oskarżenia, rzucił na stół swoją ostateczną kartę – test DNA. Nie dla mnie, żeby udowodnić moją wierność, ale dla Janka, naszego młodszego syna.
Chcę mieć pewność, że Janek jest moim synem, powiedział, a te słowa uderzyły mnie niczym fizyczny cios. Poczucie upokorzenia było nieznośne. Jak mógł podważać nasze ojcostwo? Jak mógł podważać moją miłość i lojalność w tak okrutny sposób? Moja godność została splamiona, ale jednocześnie poczułam dziwny spokój. Wiedziałam, że jestem niewinna. Wiedziałam, że Janek jest jego synem. Zgodziłam się. Zgodziłam się na ten test, mając nadzieję, że wynik raz na zawsze zamknie mu usta, rozwieje jego absurdalne wątpliwości i pozwoli nam wrócić do normalności. Nie mogłam znieść myśli, że mój mąż podejrzewa mnie o tak odrażającą zdradę. Chciałam, żeby zobaczył, jak bardzo się myli, jak bardzo mnie krzywdzi. Marzyłam o momencie, gdy wynik testu w jego ręku, dowód mojej niewinności, zmusi go do refleksji, do przeprosin, do odbudowania zaufania, które rozpadło się pod ciężarem jego bezpodstawnych insynuacji. Moja siostra Anna, która często bywała u nas, widziała te napięcia, ale zawsze stała z boku, pozornie wspierała mnie, pocieszała, powtarzając, że faceci czasem tak mają. Jej obecność była dla mnie pociechą w tamtym czasie, a jej pozornie niewinne słowa pocieszenia wydawały się balsamem dla mojej zranionej duszy. Nie miałam pojęcia, że jej wsparcie było tylko precyzyjnie odegraną rolą w spektaklu, który dopiero miał się rozegrać. Żyłam w bańce naiwności, wierząc w dobro ludzi, zwłaszcza tych najbliższych. Michał, wciąż pełen zimnej, niezachwianej pewności siebie, upierał się, że test DNA jest niezbędny, nie tylko dla Janka, ale także dla spokoju ducha całej rodziny. Nawet sugerował, że Anna mogłaby wziąć udział w dobrowolnym, rozszerzonym profilowaniu genetycznym, żeby wykluczyć pewne rodzinne obciążenia genetyczne, zwłaszcza po stronie mojej matki, o których jakoby usłyszał, ale o których ja nic nie wiedziałam. Był w tym tak przekonujący, że widziałam Annę, jak kiwa głową z troską w oczach, zgadzając się na ten dodatkowy, nieistotny punkt w procesie. Dziś wiem, że to był początek końca mojej starej rzeczywistości. Przygotowania do testu DNA były dla mnie istną torturą psychiczną. Każdy dzień, odkąd Michał ogłosił swoją decyzję, toczył się w gęstej atmosferze podejrzeń i oskarżeń. Widziałam, jak Michał patrzy na mnie z nienawiścią, jak gdyby już skazał mnie w swoim wewnętrznym sądzie. Moje serce biło jak oszalałe, gdy jechaliśmy do kliniki. Było mi niedobrze, czułam dreszcze, a dłonie pociły mi się z nerwów. To upokorzenie było nie do zniesienia. Wejście do sterylnego, chłodnego pomieszczenia, gdzie pielęgniarka z niewzruszoną miną wyjaśniała procedurę, tylko pogłębiło moje poczucie alienacji i bezsilności.
Pobrała próbki śliny najpierw od Janka, który nieświadomy powagi sytuacji, śmiał się i machał rączkami, potem ode mnie, a na końcu od Michała. Michał stał z kamienną twarzą, jego oczy były jak zimne, niebieskie kamienie, patrzące na mnie z pogardą. Nawet na chwilę nie próbował ukryć swojej satysfakcji, jaką czerpał z mojego cierpienia. W jego spojrzeniu widziałam triumf kogoś, kto już wygrał. Jakbym była przestępcą, którego wreszcie przyłapano na gorącym uczynku. Nie mogłam zrozumieć, jak ktoś, kogo kochałam przez tyle lat, mógł tak łatwo uwierzyć w moją winę i tak bezwzględnie dążyć do mojego zniszczenia. Moje myśli krążyły wokół tego, jak absurdalna i okrutna była cała ta sytuacja. Wiedziałam, że Janek jest jego synem, ale strach przed tym, że coś pójdzie nie tak, że jakiś błąd laboratoryjny czy oszustwo mogłyby zniszczyć moje życie, paraliżował mnie. Po pobraniu próbek, pielęgniarka poinformowała nas o czasie oczekiwania na wyniki 2 tygodnie. 2 tygodnie w zawieszeniu, 2 tygodnie agonii. Opuszczając klinikę, czułam się tak, jakbym opuszczała własny pogrzeb. Powietrze smakowało gorzko, a świat wydawał się szary i pozbawiony nadziei. Każdy dzień oczekiwania był wiecznością. Próbowałam normalnie funkcjonować, opiekować się dziećmi, chodzić do pracy, ale w środku czułam pustkę i niepokój. Nie mogłam jeść, nie mogłam spać. Moje myśli były jak zacięta płyta, ciągle odtwarzająca scenę oskarżeń i poniżenia. Michał w tym czasie zachowywał się jeszcze gorzej. Jego cisza była wymowniejsza niż tysiące słów. Ignorował mnie całkowicie, udając, że mnie nie ma. Dzieci wyczuwały napięcie, pytały, dlaczego tata jest taki smutny i dlaczego my się nie śmiejemy. Zmyślałam historię o jego problemach w pracy, próbując chronić je przed okrutną prawdą. Nawet Anna, moja siostra, która zawsze była moją powierniczką i najlepszą przyjaciółką, zaczęła się dziwnie zachowywać. Zamiast otwarcie mnie pocieszać, była nieswoja, unikała mojego wzroku, jej pocieszenia brzmiały pusto i nienaturalnie. Kiedy próbowałam ją przytulić, czułam jej sztywność, jakby jakaś niewidzialna bariera nas dzieliła. Pewnego razu, gdy wspomniałam o tym, jak bardzo się boję o wyniki i jak bardzo to jest dla mnie upokarzające, jej odpowiedź była zdawkowa i dziwnie mechaniczna. Nie martw się, Agata, wszystko się wyjaśni. Na pewno będzie dobrze. Faceci czasem po prostu panikują.
Jej uspokajający ton brzmiał sztucznie, a ja, mimo wewnętrznego niepokoju, odrzuciłam tę myśl jako moją własną paranoję. Tłumaczyłam sobie, że Anna po prostu nie wie, jak sobie radzić z taką trudną sytuacją, że to ją przeraża tak samo jak mnie. Przecież była moją siostrą, moją krwią. Jak mogłaby mnie zdradzić? Ta myśl była dla mnie tak absurdalna, tak odległa od rzeczywistości, którą znałam, że natychmiast ją odrzuciłam. Skupiłam się na lęku przed Michałem, przed jego pogardą, przed utratą rodziny. Czekałam na ten wynik, na to jedno zdanie, które miało przywrócić moją godność i zakończyć ten koszmar. Spodziewałam się, że ten test potwierdzi moją niewinność i udowodni, że Michał się mylił. Nie mogłam przewidzieć, że te same, niewinne próbki DNA ujawnią prawdę tak straszliwą, że nawet w najgorszych koszmarach nie byłam w stanie jej sobie wyobrazić. Dzień po dniu, tydzień po tygodniu, zegar tykał, a ja żyłam na krawędzi, czując, jak każda komórka mojego ciała jest napięta do granic możliwości, czekając na wyrok, który miał albo mnie uniewinnić, albo zrujnować. Nie wiedziałam, że to, co nadejdzie, będzie czymś o wiele gorszym niż cokolwiek, co mogłam sobie wyobrazić, totalną destrukcją wszystkiego, w co wierzyłam. Nadszedł dzień, który miał odmienić moje życie na zawsze. 2 tygodnie agonii dobiegły końca. Michał, wciąż z tą samą bezczelną pewnością siebie, siedział obok mnie, wpatrując się w ekran komputera, na którym migotał e-mail z laboratorium. Jego palec drżał lekko, gdy najeżdżał kursorem na załącznik. Czułam, jak moje serce wali mi w piersi jak szalone, głowa pulsowała, a ręce trzęsły się z nerwów. Byłam gotowa na wszystko, na jego triumfujący uśmiech, na słowa przeprosin, na nową, choć zranioną, przyszłość. Ale to, co nastąpiło, przekroczyło wszelkie, nawet najczarniejsze, scenariusze. Kliknął. Plik otworzył się, odsłaniając długi, szczegółowy raport. Na początku wszystko wydawało się być w porządku. Przebiegłam wzrokiem po nagłówkach, szukając kluczowych informacji. Wreszcie zobaczyłam to: potwierdzenie ojcostwa, Michał K., ojciec, Janek K., syn. Off. Głęboki oddech ulgi. Michał był ojcem Janka. Oczywiście, że był. Moja niewinność została potwierdzona. Spojrzałam na Michała, spodziewając się zobaczyć na jego twarzy zawiedzioną złość, ale zamiast tego, jego mina była dziwnie zdezorientowana, a potem przerażona.
Willow Nitu. Czyżby liczył na inny wynik? Wtedy mój wzrok powędrował niżej, na kolejną sekcję raportu, której istnienia wcześniej nie byłam nawet świadoma. Była zatytułowana Dodatkowe ustalenia genetyczne, zgoda na rozszerzone profilowanie rodzinne. Zgoda. Jaka zgoda? Przecież myślałam, że to tylko test ojcostwa. Przeczytałam dalej, a każde kolejne słowo uderzało mnie niczym młot w głowę. W ramach rozszerzonego profilowania genetycznego, obejmującego próbki od Michała K. oraz Agaty K., a także, za obopólną zgodą, Annę K., siostrę Agaty K., stwierdzono niezwykle wysoki wskaźnik prawdopodobieństwa występowania pokrewieństwa rodzicielskiego między Michałem K. a dzieckiem o inicjałach MN, syn córka Anny K. MN to były inicjały mojego siostrzeńca, Maćka. Maciek, syn Anny i mojego szwagra, Tomka. Czytałam to zdanie, a litery zaczęły tańczyć mi przed oczami, zlewać się w niezrozumiałe plamy. Pokrewieństwo rodzicielskie. Michael i Maciek? To niemożliwe. To musiała być pomyłka. Jakiś błąd w laboratorium, jakaś pomyłka w próbkach. Czułam, jak lodowata fala strachu i niedowierzania ogarnia całe moje ciało. Ścisnęło mnie w gardle tak mocno, że nie mogłam zaczerpnąć tchu. Spojrzałam na Michała. Jego twarz była blada jak ściana, w jego oczach malowało się czyste przerażenie. Miał otwarte usta, z których nie wydobywał się żaden dźwięk. Jego plan, by mnie zniszczyć, właśnie obrócił się przeciwko niemu w najbardziej okrutny i ironiczny sposób. Co to znaczy, Michał? Wyszeptałam, a mój głos drżał niekontrolowanie. Co to do cholery znaczy? Powtórzyłam głośniej, czując narastającą wściekłość. On milczał, wpatrując się w raport jak w jadowitego węża. Jego milczenie było moim potworzeniem. Moje serce rozpadło się na miliardy kawałków. Nie, to nie mogło być prawdą. To była moja siostra. Moja Anna. Moja najlepsza przyjaciółka. Matka moich siostrzeńców. Żona Tomka. A Michał, mój mąż, ojciec moich dzieci. Ty zdradziłeś mnie z moją siostrą. Krzyknęłam, a słowa rozdarły powietrze w naszym salonie. Michał podniósł na mnie wzrok, jego twarz była skamieniała. Ja, Agata, ja. Próbował coś powiedzieć, ale słowa utknęły mu w gardle. W jego oczach widziałam panikę i poczucie beznadziei. Nic już nie musiał mówić. Ten raport mówił wszystko. Wszystkie te znikające telefony Anny, jej dziwne spojrzenia, jej unikanie tematów związanych z Michałem, jej pozornie niewinne próby pocieszenia. Wszystko nabierało teraz sensu, mrocznego i obrzydliwego.
To była perfidia na niewyobrażalnym poziomie. Mój własny mąż, mój brat, moja siostra. To było tak, jakby dwutonowy ciężar spadł mi na głowę. Upadłam na kolana, zaciskając dłonie na włosach. Świat wokół mnie zawirował. Czułam, jak całe moje wnętrze wywraca się na drugą stronę. Ból był tak intensywny, że miałam wrażenie, że zaraz eksploduje. Zdrada. Podwójna zdrada. Najbliższe mi osoby, spiskujące za moimi plecami, niszczące nie tylko mnie, ale i całą moją rodzinę. Michał chciał mnie obciążyć, ale zamiast tego, test DNA obciążył jego. Ujawnił mroczną prawdę, którą ukrywał przede mną od lat. I to nie była tylko zdrada. To było dziecko. Dziecko mojej siostry, które było dzieckiem mojego męża. Szok był tak silny, że nie mogłam oddychać. To nie było tylko zerwanie małżeństwa, to było rozerwanie całej tkanki mojego życia, mojej rodziny, wszystkiego, w co wierzyłam. Moja siostra, Anna. Przypomniałam sobie jej słowa. Nie martw się, Agata, wszystko się wyjaśni. Na pewno będzie dobrze. Te słowa, które kiedyś wydawały się pocieszające, teraz brzmiały jak najbardziej okrutna kpina. Po tym, jak prawda wyszła na jaw, moje życie stało się istnym piekłem. Pierwsze dni po ujawnieniu wyników to była pustka, otępienie, a potem wybuch wściekłości, który rozszarpał mnie od środka. Krzyczałam, płakałam, szlochałam, rzucałam przedmiotami. Michał, blady jak ściana, próbował się tłumaczyć, bełkotał coś o błędach, o tym, że to się po prostu stało, o chwili słabości. Ale ja nie chciałam go słuchać. Każde jego słowo było dla mnie kolejnym nożem wbitym w serce. Czułam obrzydzenie do niego i do siebie, że byłam tak ślepa. Tego samego wieczoru zadzwoniłam do Anny. Jej głos, początkowo pełen pozorowanego zdziwienia i niewinności, szybko zmienił się w nerwowe jąkanie. Kiedy wykrzyczałam jej w słuchawkę to, co odkryłam, zaległa cisza, a potem jej rozpaczliwy szloch. Przyznała się. Przyznała, że to prawda, że Maciek jest synem Michała. Tłumaczyła, że to był błąd, że nie chciała nikogo skrzywdzić, że kochała Tomka, swojego męża. Kłamstwa, same kłamstwa. Moja siostra, osoba, której ufałam bezgranicznie, zdradziła mnie w najgorszy możliwy sposób. Nie tylko odebrała mi męża, ale i zniszczyła wiarę w rodzinę, w miłość, w lojalność. Powiedziałam jej, żeby nigdy więcej nie próbowała się ze mną kontaktować. To było najtrudniejsze. Uciąć więzy krwi, które uważałam za nierozerwalne. Ale jak można wybaczyć takie okrucieństwo?
Rozwód z Michałem był szybki i bolesny. Nie było walki o majątek, bo dla mnie liczyło się tylko to, żeby go jak najszybciej usunąć z mojego życia. Ból zdrady był tak silny, że materialne dobra straciły dla mnie wszelkie znaczenie. Straciłam męża, straciłam siostrę, straciłam wiarę w ludzi. Moi rodzice byli zdruzgotani. Musiałam im wszystko wyjaśnić, a widok ich cierpienia tylko pogłębił mój ból. Moja matka płakała, nie wierząc, że jej własne córki mogły się tak nawzajem zranić. Ojciec, zazwyczaj opanowany, był wściekły i zawiedziony. Anna straciła również swojego męża, Tomka, który złożył pozew o rozwód, gdy dowiedział się o prawdzie. Podwójna rodzina, dwie zniszczone rodziny, a wszystko przez ich egoizm i podłość. Przede wszystkim jednak musiałam chronić dzieci. Zosię i Janka. Próbowaliśmy im wytłumaczyć, w sposób delikatny i dostosowany do ich wieku, że tata i mama już nie będą razem. Michał, z poczuciem winy wypisanym na twarzy, próbował być obecny w ich życiu, ale jego obecność była dla mnie bolesnym przypomnieniem o zdradzie. Maciek, mój siostrzeniec, który teraz był także moim kuzynem, bratem przyrodnim. Ta skomplikowana prawda, którą dzieci musiały kiedyś poznać, budziła we mnie przerażenie. Jak wytłumaczyć Maćkowi, że jego ojcem jest mój były mąż, a nie ten, którego zawsze uważał za tatę? To było zbyt okrutne dla małego dziecka. Przez długi czas żyłam w jakiejś emocjonalnej próżni. Każdego ranka budziłam się z poczuciem ciężaru na piersi. Nawet najprostsze czynności, takie jak zrobienie kawy czy przygotowanie śniadania, wydawały się wymagać nadludzkiego wysiłku. Czułam się brudna, oszukana, a jednocześnie, paradoksalnie, winna, jakbym to ja zrobiła coś złego. Poszłam na terapię. Rozmowy z psychologiem były powolnym, bolesnym procesem odkopywania się spod gruzów. Nauczyłam się nazywać swoje emocje, radzić sobie z nimi i powoli, milimetr po milimetrze, odbudowywać swoje poczucie wartości. Najtrudniejsze było odzyskanie zaufania. Do siebie, do ludzi, do życia. Każdy nowy znajomy, każde miłe słowo budziło we mnie podejrzliwość. Czy to prawda? Czy ta osoba też mnie oszuka?